Przed nami słońce, plaża, jednym słowem wakacje. Dokąd pojechać i w co się zapakować? To wszystko w tym odcinku Oooch Arkady. Zapraszam. Wakacyjne wojaże, czas zacząć. Jesteśmy przed sklepem Wittchen, wybierzmy najlepszą walizkę. A skoro wakacje, skoro podróże, to trzeba pamiętać oczywiście o całej rodzinie. A jeśli cała rodzina, to zdecydowanie dobrej klasy walizka. I tak, drodzy Państwo, polecam absolutnie słoneczną, wyjątkową i z poliwęglanu walizkę, która, której atutem na pewno jest, drodzy Państwo, to, że zazwyczaj jak mamy takie twarde, to one ulegają pęknięciom. W tym przypadku, zobaczcie, poliwęglan powoduje, że one się odkształcają, super wyglądają, na pewno kojarzą się z wakacjami. Inna, równie wakacyjna, bo koloru, koloru koralowego, no, świetna sprawa przy okazji dykcyjna, drodzy Państwo, również fajnie wygląda, świetnie się kręci, bardzo łatwo prowadzi i co najważniejsze, jeśli macie Państwo córkę, to z przyjemnością również sprezentujcie jej taki oto podróżny mały plecaczek. I kwestia ostatniej walizki, tu już nieco mniejsza podróż, bardziej walizka kabinowa, ale w dobrej cenie, w Wittchenie polecam bardzo serdecznie. Ze mną pan Remek z Biura Podróży Itaka. Panie Remku, no właśnie, pytanie brzmi, gdzie wybrać się z rodziną w tegoroczne wakacje?
Takim bardzo dobrym rejonem jest Turcja albo Grecja. Mamy tam sporo naszych hoteli takich i takowych, do których wysyłamy polskich animatorów, więc dzieciom na pewno będzie dużo łatwiej i przyjemniej uczestniczyć w animacjach w języku polskim. Jednocześnie są tam hotele, które mają zarówno aquaparki, bardzo bogatą formułę all inclusive, mini kluby, dużo basenów. Są to po prostu bardzo ciekawe miejsca dla dzieci. W tym roku obchodzimy nasze trzydzieste urodziny, w związku z tym przewidujemy wiele bardzo atrakcyjnych rabatów na hotele i wycieczki.
Zatem Turcja czy Grecja? Wybór, drodzy Państwo, należy tylko i wyłącznie do Was. Znajdujemy się przed księgarnią autorską. Wejdźmy do środka. A kiedy już nadejdą te wyjątkowe, gorące, ciepłe i upragnione dni, no to myślimy sobie o wakacjach. A skoro wakacje, to księgarnia autorska poleca nam kolejne pozycje. Wyjątkowe. Pani Agnieszko, jakie?
Na długie wakacyjne godziny polecamy książkę nietypowego duetu. Jest to książka autorstwa Billa Clintona i Jamesa Pattersona.
Mhm.
Billa Clintona nikomu nie trzeba przedstawiać.
Absolutnie, absolutnie.
James Patterson to bardzo głośne nazwisko z świata literatury sensacyjnej i kryminalnej. I ta książka, Gdzie jest prezydent, jest właśnie mocną sensacją i wielkim wydarzeniem literackim ostatnich lat.
Polecamy na długie godziny na plaży, dlatego że od tej książki po prostu nie można się oderwać.
A jeśli ktoś z Państwa wybierze na przykład Ustkę lub Mrzeżyno, Pani Agnieszko, to co tym razem Pani będzie rekomendować?
Tym razem coś z naszego podwórka. Pierwsza biografia pani Ireny Kwiatkowskiej.
Kobieta pracująca, żadnej pracy się nie boi.
Kobieta... Dokładnie tak. Wszyscy ją znamy, wszyscy podziwiamy. Cudowna, ciepła opowieść przepełniona żartami, anegdotami i wspaniałymi historiami zakulisowymi.
Zatem, jeśli, drodzy Państwo, nie boicie się żadnej księgarni, zapraszamy do autorskiej. Na pewno świetne lektury na wakacje tutaj znajdziecie.